Cześć! Dziś przepis na niezwykłą babkę. Dwa w jednym, czyli połączenie dwóch kultowych smaków, piernika i sera. Jest ona o mocno korzennym smaku, przeplatana aksamitnym serem. Górę babki polałam lukrem o delikatnym akcencie cytrynowym i udekorowałam niebiesko-białą posypką cukrową, która dodaje estetycznego wykończenia. Babka jest przepyszna i jestem pewna, że podbije wasze serca, jak i waszych gości. Krok pierwszy. Przygotowanie foremki. Foremkę na babkę o średnicy 22 cm dobrze natłuszczamy masłem i posypujemy grysikiem, tak zwaną kaszą manną lub mąką. Ja użyłam drobnego grysiku. Krok drugi. Masa piernikowa. Do rondelka wlewamy 3/4 szklanki miodu. We wszystkich moich przepisach używam szklanki o pojemności 250 ml. Dodajemy 125 g miękkiego masła pokrojonego w kawałki. Następnie 3/4 szklanki cukru. I podgrzewamy na małym ogniu, ciągle mieszając i uważając, żeby się nie przypaliło. Podgrzewamy tak długo, aż składniki się połączą, a cukier rozpuści. Odstawiamy na bok do wystudzenia. Do misy miksera przelewamy wystudzoną masę miodową. Włączamy miksowanie i dodajemy 4 jajka średniej wielkości. Jajka dodajemy po jednym, miksując na niskich obrotach. Na przemian z jajkami dosypujemy 40 g przyprawy do piernika i 4 łyżki kakao. Składniki dodajemy na przemian. Gdy składniki się połączą, wyłączamy mikser i teraz dodajemy mąkę. Tutaj mam 2 szklanki mąki pszennej, wcześniej już przesianej i 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Mąkę dodajemy łyżka po łyżce, dość szybkimi ruchami. Wyłączamy mikser i odstawiamy na chwilę. Krok trzeci. Masa serowa. 500 g sera półtłustego. Wsypujemy do niego jeden budyń śmietankowy. I blendujemy. Gdyby wasz ser był zbyt gęsty, można dodać odrobinę mleka. Ja tutaj mam trochę wody, która była w opakowaniu razem z serem. I to mi wystarczy. Mielimy ser, aby uzyskać kremową konsystencję. Można użyć oczywiście sera z wiaderka, to wtedy nie trzeba będzie blendować. 100 g miękkiego masła pokrojonego na kawałki przekładamy do misy miksera. Ucieramy na puszysto. Wsypujemy 5 łyżek cukru.
Gdy składniki się połączą, dodajemy 2 jajka średniej wielkości. I krótko miksujemy. Następnie dodajemy zblendowany ser. Ser dodajemy łyżka po łyżce, miksując na średnich obrotach miksera. I masa serowa jest gotowa. Krok czwarty. Ułożenie w foremce i pieczenie. Na spód foremki, którą wcześniej przyszykowaliśmy, wykładamy połowę masy piernikowej. Ciasto jest gęste, więc lepiej będzie pomóc sobie drugą łyżką. Teraz wykładamy połowę masy serowej. Tą się lepiej wykłada, bo jest troszkę luźniejsza w konsystencji. Następnie pozostałą masę piernikową. I proszę zauważyć, że nic nie wygładzam, nic nie dociskam łyżką, tylko nakładam. A na koniec wykładamy masę serową. I teraz lekko wyrównujemy powierzchnię. Stukamy parę razy foremką o blat stołu, aby obie masy dobrze się ułożyły i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w funkcji góra-dół w 170 stopniach Celsjusza przez 75 minut. Każdy piekarnik inaczej piecze, więc trzeba to mieć na uwadze. A i pieczemy na środkowej półce. Upieczoną babkę wyciągamy z piekarnika i dopiero gdy całkowicie się wystudzi, wyciągamy z foremki. Krok piąty. Lukier i dekoracja. Do miseczki przesiewamy jedną szklankę cukru pudru. Wlewamy 2 łyżeczki soku z cytryny oraz 3 łyżki gorącej wody. Mieszamy składniki do powstania lukru, aż cukier puder się rozpuści. Gdyby lukier był waszym zdaniem za gęsty, to dolejcie sobie trochę wody, a gdyby był za rzadki, to dosypcie cukru pudru. Babkę polewamy lukrem i posypujemy niebiesko-białą posypką cukrową. Zamiast posypki można dać na przykład kandyzowane skórki z cytrusów. I tak wygląda babka w przekroju. Ta babka jest idealna. Coś czuję, że będzie ona gościć co roku na moim świątecznym stole. Moi drodzy, jeżeli przepis Wam się spodobał, to zostawcie jakiś komentarz, tak choćby dla zasięgu. A jeżeli zrobicie tę babkę, to pochwalcie się na naszej grupie Kreatywne Wypieki na Facebooku. Ja już się z Wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!